Omówmy troszeczkę o złączach, jakie występują w Nokii Lumii 820. Jest to standard, tak jak w topowych urządzeniach tak naprawdę obecnie produkowanych. Mamy tu bardzo szybkie ładowanie, może nie jakieś takie super szybkie jak Samsung Galaxy S4, gdzie mamy 2-amperowe. W tym wypadku mamy ładowanie 1,3 ampera z ładowarki, która jest dostępna w zestawie. Dzięki szybkiej ładowarce oczywiście możemy szybko naładować nasz telefon. Co mamy dalej? Złącze kart microSD do 64 GB, microSIM, złącze słuchawkowe miniJack 3,5 mm, microUSB 2.0, to jest to do ładowania i do transmisji. Mamy także wyjście TV, czyli audio-wideo, dzięki specjalnemu złączu słuchawkowemu, właśnie temu 3,5 mm. Ale by skorzystać z tego rozwiązania, potrzebujemy nabyć specjalny kabel z Nokii. Z jednej strony wtyk słuchawkowy, a z drugiej strony trzy cincze wychodzą, czyli możemy podłączyć do każdego telewizora, jaki tak naprawdę znajdziemy.